Nietypowe działania, których podejmują się tylko mężczyźni i kobiety typu sigma. Choć osoby tego typu osobowości są znani z silnego i odważnego charakteru, niektóre rzeczy mogą być nieco nietypowe. Dla wielu cechy danej osoby definiują ją, a w przypadku mężczyzn typu sigma są to mężczyźni o unikalnych cechach osobowości. Sigma to dominujący mężczyzna, który lubi prowadzić, tak jak bohater filmu, który toczy cały film. Nie lubi, gdy mówi mu się, jak powinien prowadzić swoje życie i przeważnie pozostaje sam. Sigma lubi być wyjątkowy, ponieważ woli pracować mądrzej, a nie ciężej i zawsze szuka okazji do doskonalenia swoich umiejętności. Inną wybitną cechą Sigmy jest to, że jest śmiałkiem, który lubi podejmować wyzwania i nie boi się czekających na niego przeszkód. To właśnie te cechy sprawiają, że jest Sigma, ale niektóre rzeczy, które robią, mogą dezorientować ludzi. Oto niektóre z nietypowych działań, które podejmują mężczyźni typu Sigma, na które ludzie nie mogą nie zwrócić uwagi, więc bez zbędnych zwłok zaczynajmy. Numer 1. Opuszczenie niezauważalnie spotkań. To coś, co ludzie rzeczywiście uważają za dziwne. Mężczyźni typu Sigma mają introwertyczne osobowości, co oznacza, że nie cieszą się z towarzyskich spotkań tak bardzo. To nie oznacza, że ich nie lubią, ale fakt, że ich towarzyska energia zaczyna szybciej się zmniejszać w porównaniu z ekstrawertykami. Tak więc kiedy towarzyska energia Sigmy prawie się wyczerpuje, wtedy Sigma czuje, że powinien odejść i spędzić trochę czasu w izolacji. To po prostu taki sposób, w jaki działa mózg introwertyka. Sigma może opuścić spotkanie niezauważenie lub po prostu wymyślić jakieś wymówki, aby mógł wyjść wcześniej i spędzić resztę dnia samotnie. Ludzie mogą myśleć, że wychodzi wcześniej z powodu pracy lub innych nieprzyjemności, ale tak naprawdę zaplanował dać sobie odpoczynek po kontakcie z innymi, ponieważ wyczerpało to jego energię. Całkiem dziwne, prawda? Introwertycy mogą się z tym bardzo utożsamiać. Wiedzą, jak wyczerpujące mogą być spotkania towarzyskie, dlatego czują potrzebę opuszczenia ich tak szybko, jak to możliwe, aby odzyskać spokój umysłu. Numer 2. Marzyć na jawie. Ponieważ introwersja jest dość wyraźna u mężczyzn typu sigma, robią to często. Mężczyźni sigma, kiedy tylko znajdą czas, zaczynają marzyć na jawie o rzeczach i osiągnięciach, których pragną i jak mogą je osiągnąć. To utrzymuje ich wkręconych w swoje myśli i nie czują potrzeby rozmawiania z kimkolwiek. To niewątpliwie dziwny nawyk, kiedy ludzie tak bardzo zagłębiają się w swoje myśli, a mężczyźni typu sigma są tego przykładem. Mężczyźni sigma wykorzystują swój wolny czas, aby głęboko myśleć o różnych rzeczach i potrafią to robić godzinami, nie nudząc się. Jest to dość interesujący sposób spędzania czasu w samotności. Sigma wierzy w podejście wyrażone w następującym zdaniu: marzyć, wyobrażać sobie i reflektować. To źródło nieskończonej kreatywności.
Numer 3. Założenia na temat ludzi. Wszyscy zapewne kiedyś zakładaliśmy coś na temat innej osoby. Kiedy na pierwszy rzut oka oceniamy osobowość innych, oceniamy ich na podstawie tego, jak osoba wygląda i mówi. Podobnie mężczyźni typu sigma także są oceniający, gdy spotykają nową osobę. Mają taki nawyk bycia osądzającym i dzięki temu mogą analizować, czy osoba jest autentyczna i godna zaufania, czy nie. To nawyk, który nie wszyscy rozumieją i często uważają to za trochę dziwne, żeby oceniać innych. Sigma uwielbia analizować osobę na pierwszy rzut oka. Lubi zrozumieć, czy osoba jest szczera i jeśli tak, czy będzie dobrym przyjacielem na dłuższą metę. To często nawyk wielu produktywnych osób, ponieważ chcą budować zdrowe środowisko, które nie zawiera toksycznych osób. To mogłoby być przyczyną zepsucia atmosfery. Sigma nienawidzi fałszywych ludzi i gardzi spędzaniem czasu z nimi. Dlatego przydaje się bycie osądzającym. Możesz od razu wiedzieć, czy osoba jest fałszywa, ponieważ analizuje słowa i mowę ciała osoby. Ludzie mogą uważać to za złe lub dziwne zachowanie, ale mężczyźni typu sigma naprawdę nie przejmują się tym, jeśli ludzie tego nie rozumieją. Numer 4. Rozmowa ze sobą. Wiele osób, włączając sigmy, prowadzi rozmowy ze sobą, czasami bardzo długie. Często mężczyźni sigma są przyłapywani na rozmowach ze sobą, ponieważ lubią być w swoim własnym towarzystwie. Sigma dużo rozmawia sam ze sobą, ponieważ nie rozmawia zbyt wiele z innymi. Może instruować siebie, jak powinno wykonać określone zadanie, albo nawet strofować siebie, jeśli zadanie nie jest wykonane tak, jak tego chciał. To może być nieco dziwne dla innych, ale dla introwertycznych osób, włączając sigmy, jest to sposób na komunikację ze sobą i lepsze zrozumienie tego, czego się chce. Poprzez rozmowę ze sobą mężczyzna typu sigma angażuje się w komunikację ze sobą, co jest istotne, jeśli ktoś chce zbudować dobrą więź ze sobą. Poprzez rozmowę ze sobą sigma może zrozumieć swoje upodobania i antypatie, nie czując potrzeby pytania innych. Sigma może rozmawiać ze sobą przed rozpoczęciem projektu, generować nowe pomysły na jego temat i podejmować najlepsze decyzje samodzielnie. Więc tak, to dość dziwny nawyk mężczyzn typu sigma, który ludzie uważają za dziwny. Dla sigmy jakość rozmowy ze sobą determinuje jakość życia, dlatego rozmawiają o głębokich sprawach życiowych, które będą korzystne dla nich przez dłuższy czas. Numer 5. Unikanie płytkich rozmów. Mężczyźni typu sigma gardzą płytkimi rozmowami. Nie lubią ich i starają się ich unikać, ile tylko mogą. To nawyk mężczyzn typu sigma, który sprawia, że unikają ludzi, aby nie musieli angażować się w małe rozmowy. Nie jest to z powodu nienawiści do ludzi, ale bardziej o to, jakie niekomfortowe jest doświadczenie płytkich rozmów z osobą, którą właśnie poznano.
Jeśli sigma jest gdzieś i widzi osobę, którą zna, najprawdopodobniej zmieni swoją drogę albo po prostu udaje, że jest zajęty, aby nie musiał z tą osobą rozmawiać po prostu dlatego, że nie ma na to ochoty. Tak działają mężczyźni typu sigma. Są to introwertyczne osoby, które czują się dobrze w swoim własnym towarzystwie i naprawdę nie czują potrzeby bycia wokół ludzi, aby być szczęśliwymi. Mężczyźni typu sigma są pewnymi siebie istotami, które lubią rozmowy z innymi. W rzeczywistości są świetnymi słuchaczami, którzy lubią słuchać, co inni mają do powiedzenia, ale to właśnie płytkie rozmowy na imprezach i wydarzeniach trochę ich odstraszają. Ale gdy już nawiążą dobrą przyjaźń z tą osobą, nie mają nic przeciwko rozmowie z taką osobą. Unikanie małych rozmów, w takim stopniu, że sigma udaje, że jest zajęta, jest czymś, co wielu ludzi uważa za nietypowe. Sigma ma życiowe motto, które brzmi, że lepiej jest nie rozmawiać niż prowadzić płytkie rozmowy. W moim materiale przedstawiałem temat zachowań skierowany głównie dla mężczyzn, natomiast uważam, że kobiety sigma również utożsamiają się z takim zachowaniem. Czy takie nietypowe zachowania osobowości sigma są poprawne czy nie, zostawiam waszej ocenie. Według mnie mają swoje plusy i minusy. Wiele osób oglądających moje filmy utożsamia się z osobowością sigma. Dajcie znać, czy takie zachowania są wam znane. Chętnie poznam wasze zdanie, jeśli jesteś przedstawicielką płci pięknej i też się z nimi utożsamiasz i wiesz, że blisko ci, lub być może jesteś również sigma. Daj znać. Ciekawe, ile osób z oglądających ma to samo. Może będzie to krok do lepszego zrozumienia tej grupy ludzi. Zostaw komentarz i daj łapkę w górę. Niech Feniks będzie z tobą.